Chyba tak.
No. To, tu jest wszystko z wszystkim pomieszane.
Byliśmy teraz w lumpie Humana. No trochę się tego uzbierało w sumie. Mój t-shirt trochę...
Dobra, wyjazd z tym t-shirtem, chodzi tutaj mistrzu. Także teraz. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim, ja jestem Oliwia.
Jestem Kacper.
Witamy Was w nowej serii na tym kanale, w której będziemy jeździć po lumpeksach po całej Polsce.
Po całej Polsce, no.
<laughs> Tak więc nasz pierwszy kierunek to Łódź. Jesteśmy właśnie w drodze. Ja piję sobie kawkę, Kacper prowadzi, tak więc zapewne odezwiemy się już do Was z Łodzi.
W Łodzi. E, jesteśmy już w Łodzi. E, mamy już na nawigacji ustawione wszystkie lumpy, jest ich tam z sześć czy siedem.
Oliwia prowadzi, bo jest super kierowcą.
Po prostu ja cały czas prowadzę, ale poszedłem spać przez chwilkę. E, także widzimy się w pierwszym lumpie.
Okej, więc najpierw nasza mapka pokazała nam najbliżej Dukat. Miejsce polecane przez Was wszystkich, bo pytałam się Was o to na Instagramie. Co dzisiaj mamy? Specjalne akcje, minus dziesięć procent, no spoko. Nie wiem, ponoć to jest coś dużego, znaczy widziałam na zdjęciach, że jest duże.
Wydaje mi się, że jest dosyć duże, no. W jakichś piętnastu minutach szukania tak wygląda mój koszyk, tak wygląda koszyk Oliwii. Przeszukałem no wszystkie koszulki, wszystkie regały z koszulkami, wszystkie regały z e, bluzami i nie widziałem nic. Nawet nie było na co zwrócić uwagi tak naprawdę. Albo trafiliśmy na zły dzień, albo może na zły moment, ale jeden plus jest taki, że jest bardzo przejrzysty ten lump. Widać gdzie co jest, ale no z ciuchów to nic nie widziałem dobrego. Powiem tak, znaleźliśmy po jednej rzeczy, zobaczymy jak to będzie wyglądało.
Skrr. A czasem potrzebne jest to do stylówek. Nie nagrywa?
Tak.
Mówię właśnie Kacprowi, że potrzebuję czerwonych spodni.
Podsumowując, pierwszy lump, który był najpopularniejszym lum lumpem e, na Instagramie u Oliwii.
Dukat.
Powiem, niezbyt przyjemnie jest w środku, ale ogólnie fajnie, że wszystko jest po, pouporządkowane. Tak naprawdę jesteś w stanie się odnaleźć. No z tym, że my mało rzeczy odnaleźliśmy. <laughs>
Jesteśmy pod lumpem trzydzieści sześć i sześć, też polecanym. Tylko na razie stoimy przed wejściem, bo jest za dużo ludzi w środku.
Może maksymalnie dziesięć osób przebywać.
Małe podsumowanie, więc ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że poleciłabym pójście do tego lumpa, bo wszystko było ładnie posegregowane, ubrania widać, że były przesortowane i ja znalazłam dwie rzeczy, ale to już wam pokażę później.
Czy kto znalazł, ten znalazł. Zacznijmy od tego. <laughs> Jak zwykle Kacper. To, ale to prawda, jest ładnie posegregowane, jakby ktoś chciał po prostu szukać danego koloru, powiedzmy beżowego, to na pewno go znajdzie. Gdzie teraz idziemy?
Do pomarańczy. Też polecany przez was, na Piotrkowskiej.
Jest tu tyle ubrań, że aż to przytłacza, nie? Ja osobiście chyba sam nie, nie, sam koszulki dwie znalazłem. Tu jest wszystko z wszystkim pomieszane, nawet nie ma oddzielonego między damskim a damskim, po prostu jest wszystko. Byliśmy właśnie w Pomarańczy.
Było pomarańczowo i kupiłam jedną rzecz.
Było dosyć chuj... <laughs> Straszny miszmasz i bardzo niemiłe panie.
No, ej, serio.
Tragicznie niemiłe.
Było strasznie wszystkiego dużo, a tak naprawdę nie było nic.
I przy okazji było pięćdziesiąt jeden za kilogram, więc to nie jest mała cena.
Wow, no, znalazłam płaszcz, który widzieliście. Nie wzięłam go, bo wychodził mi jakieś sześćdziesiąt jeden złotych. I wiem, że maseczka mi spada i wiecie co? Mam to gdzieś.
Dobra, jesteśmy na obrzeżach Łodzi. Idziemy właśnie do taniej odzieży. Ponoć z jakimś większym lumpem może być coś ciekawego. Ogólnie to znalazłem zajebiste spodnie. Ona ma fajne koszulki, że dajemy radę powoli.
Co myślisz? One będą za duże tutaj na pewno.
Nie chcesz ich? Są spoko.
One mi się podobają, kolor ich mi się podoba.
Podsumowując lump Nasza Moda, moim zdaniem to jest najlepszy lump, w jakim dotychczas byliśmy.
Bo znalazłeś dwie pary super spodni.
<laughs> Bo zajebiste rzeczy znalazłem.
Nie ma przeklinania, bo później Oliwia to cenzuruje wszystko. Po pierwsze było tanio i były rzeczy spoko, bardzo jakościowe.
Dobra, bardzo dobre. No.
Bo ty te spodnie, które znalazłeś, są naprawdę tak dobrej jakości. Ja znalazłam w ogóle vintage t-shirty, co się rzadko zdarza, a są naprawdę super.
No.
Wiemy też...
Dlaczego tak dużo fajnych rzeczy tu jest? Przez to, że nie ma w centrum tego lumpa i ludzie, którzy, wiesz, łowią normalnie w lumpach, to nie zawsze wszyscy przychodzą.
Tak wydaje, no. Mhm.
Eee, więc...
No tak robisz, musisz się oduczyć.
E, dobra. Jedziemy do ostatniego lumpa, który jest zamknięty o piętnastej. Zostało nam dwadzieścia minut. Mm, a mamy osiem minut drogi.
A mamy osiem minut drogi.
Dobra, zostało nam dwanaście minut, zdążyliśmy, nie? Także...
Jej! Ciekawe tylko, czy jest otwarty na pewno.
Jej!
Byliśmy teraz w lumpie Humana i w sumie było mega fajnie poukładane kolorystycznie i jakby to było spoko, ale przeglądaliśmy to w siedem minut chyba i w sumie ja nic nie znalazłam, jakiegoś super, Kacper też nie, jakoś tak niby spoko, ale
Znaczy mi się bardzo tam podobało to, że po prostu wszystko było kolorami posortowane. Koszulki z koszulkami.
tak, to, że było wszystko kolorystycznie i właśnie to było super, że koszulki z koszulkami, dłu- z długim rękawem, long sleeve z long sleeve'ami. Wszystko było bardzo z takimi kategoriami, więc może trafiliśmy na zły dzień, ale polecam, polecamy, myślę, odwiedzić. My nie trafiliśmy na nic. Będziemy pierwszy raz otwierać bagażnik po przyjeździe już do Warszawy. Zobaczymy, jakie zakupy udało nam się poczynić. Tada! No trochę się tego uzbierało w sumie.
No, trochę tego się uzbierało, to prawda.
Dobra, lecimy do mieszkania. Siema, witamy Was już na mieszkaniu w Warszawie.
Zanim przejdziemy do podsumowania tego, co kupiliśmy, jak to na nas wygląda, ile nas to kosztowało.
To jeżeli film Wam się jak do tej pory podoba, będzie nam bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, <laughs> subskrypcję i udostępnicie film dalej do swoich znajomych, czy na swojego Instagrama, na którym możecie nas oznaczyć w relacji i my to zobaczymy, wiecie o co chodzi. Będzie miło i zachęci nas to do dalszych odcinków i wiecie o co chodzi, także możemy przechodzić do podsumowania.
No.
Okej, więc e, pierwszy lumpeks, jak pamiętacie lub nie, to był Dukat. E, ja tam kupiłam jedną rzecz, którą znalazł mi Kacper. I to są spodnie, y, które są y, z Weekdaya, tak? Tutaj na metce była cena piętnaście złotych, ale dzisiaj było dziesięć procent zniżki, ja zapłaciłam za to około tam trzynaście sześćdziesiąt.
Ja kupiłem spodnie mm, w takim jasno-kremowym kolorze. Kosztowały osiemnaście złotych, nie wiem, z szesnaście złotych po przecenie. To na mnie dużo za duże w pasie i teraz to widzę.
Ale na szczęście Kacper ma umiejętności krawieckie i sobie je zwęży sam.
Kolejną rzeczą, w Dukat gorszym kupiłem ten sklep, do tej tańszej części, takie spodnie w kolorze...
Do tej tańszej części. Do czego ja cię namówiłam? Bo powiedziałam Kacprowi, żeby wziął sobie jedne spodnie w innym kolorze niż ma jak dotychczas, bo masz manię kupowania rzeczy podobnych do siebie, które są ładne, ale podobne. A tak to przynajmniej czasem będziesz mógł zrobić coś trochę innego.
Dałem za nie chyba z trzy złote, bo one były jeszcze przecena tamten. No z trzy złote za spodnie.
Dobrze, więc moje spodnie To są biodrówki, ale <laughs> wiecie, ostatnio stwierdziłam, że chciałabym częściej chodzić w biodrówkach. Ogólnie są, no, <laughs> ogólnie są troszkę za szerokie, mm, ale są takie wygodne, w sensie nie ma problemu, żeby w nich usiąść i są takie elastyczne dosyć.
Serio? To nie są... Tak wyglądają, że tak powiem, pierwsze kupione spodnie przeze mnie. Są trochę za duże, także je tak delikatnie, powiedzmy, zwęziłem w pasie na poczekaniu, <laughs> żeby jakoś to wyglądało i prezentują się tak super, wyglądają ogólnie.
Bardzo ładnie, do tej bluzy mi się podobają.
Kolejne wyglądają tak. Widzę, że one na końcu się rozszerzają bardziej, nie? Robią się takie trochę flare.
No. I ten kant musisz sobie lepiej zaprasować, ale ogólnie zobaczcie sobie na nogawki, to wygląda super, bo jak Kacper ubierze sobie jakieś buty właśnie typu te Reeboki, to będzie to wyglądać ekstra, naprawdę.
On jest źle, on jest niedopracowany. Ogólnie jakiekolwiek buty, wydaje mi się, że po prostu nawet w konwersach wyglądają w porządku.
Mi się mega podobają takie spodnie na chłopaka.
Fajne, fajne, ja powiem, spoko są.
Jej! Kolejny lump to było moda trzydzieści sześćdziesiąt sześć. Ja tam znalazłam dwie rzeczy, znaczy znowu Kacper mi znalazł, a ja kupiłam dla siebie. I to są spodnie. Mam nadzieję, że w końcu takie... No w sumie to są takie kaki. Nie, to nie są takie do końca beżowe spodnie. Z wysokim stanem.
No, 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 no.
Mam nadzieję, że będą dobre. Mają rozmiar trzydzieści sześć, więc zaraz zobaczę. Te spodnie kosztowały mnie jakieś cztery sześćdziesiąt. Bluza, którą też znalazł Kacper, e, najdroższa dzisiaj ze wszystkich rzeczy. Taka czerwona z Nike'a, rozsuwana. Nie mam rozsuwanej bluzy u siebie w szafie i też stwierdziłam, że będzie mi fajnie pasować do Jordanów. Kosztowała
Ogólnie do wszystkiego jest szeroka, jest duża, jest rozsuwana, nie?
szeroka, duża, no trzydzieści pięć złotych.
Nie odstają aż tak.
No.
Wow!
Patrzcie tu, no! To są właśnie spodnie idealne na mnie. Mają super rozmiar, są mega, ultra, mega wygodne.
Pokaż.
Idealnie leżą, ma, praktycznie nie odstają, są w takim rozmiarze, jakie uwielbiam, bo są po prostu wygodne.
E, fajne mają te nogawki, nie są takie obcisłe, są trochę szersze.
Tak, i te nogawki się fajnie rozchodzą na dole. Ten kolor jest serio mega ciekawy.
No. Kacper Lump be like. <laughs> Fajne te spodnie w sumie, te czerwone.
No, mi się podobają, mają fajny kolor.
Do takiego, do tej, do tej bluzy też są.
Bluza wygląda tak. Czyli tak jak myślałam, bardzo fajnie.
Pokaż.
Szeroka, luźna. W sensie teraz mam pod spodem biały t-shirt, ja bym to ubrała bardziej do czegoś obcisłego, żeby podkreślić to, że ta bluza jest taka duża, bo ten t-shirt, który mam na sobie, jest ogromny.
No. Nie, fajna, nawet nie jest jakaś styrana, nie jest znoszona nawet.
Fajna, no. I fajnie, że jest czerwona. Ja ostatnio bardzo lubię czerwone rzeczy, więc...
To jest czerwono-czarna, you know.
Next one! To była pomarańcza, moi drodzy, pomarańcza, w której ja znalazłam tylko t-shirt, taki brązowy z Esprit. No, ja, jakby ja go wzięłam też ze względu na kolor. Ja lubię też czasem takie obcisłe t-shirty sobie założyć do jeansów czy coś. Totalny basic i za niego dałam jakieś sześć złotych? osiem może, coś takiego.
Ja też dwa t-shirty w sumie.
No w zasadzie oba mają identyczny krój. Ja sobie lubię chodzić w t-shirtach, czy to nawet do spania, czy to po prostu szary t-shirt jest zawsze przydatny wszędzie. I taki powiedzmy niebieski t-shirt z fajnym nadrukiem. Coś będę z nim pewnie robił, bo no, jest za mocny ten niebieski moim zdaniem.
Pewnie jakieś wybielanie, czy coś w tym stylu. Fajnie jest, fajnie jest włożyć coś takiego do wybielacza, wtedy ten niebieski będzie taki zgaszony.
No.
Myślę, że tutaj nie mamy co mierzyć, bo to są zwykłe t-shirty.
No nie, no to jakieś t-shirty, no.
Teraz rzeczy z przedostatniego lumpa, bo w ostatnim widzieliście, że nic nam się nie udało znaleźć. No i w sumie ten przedostatni nam się mega spodobał. Był tani.
Było bardzo tanio i było bardzo duży wybór rzeczy, tak po prostu bym powiedział.
Tak. Zacznę od wpadki, ponieważ kupiłam spodnie.
Nasza moda nazywał się.
Ach, nasza moda, tak jest. Wpadka, ponieważ spodnie mają bardzo fajny kolor. Wiedziałam od początku, że będą na mnie za duże. Zapłaciłam za nie osiem złotych, ale niestety obydwoje nie zauważyliśmy tej dziury. Może jeszcze uda mi się coś z nimi zrobić, bo bardzo mi się podoba ich kolor. Są takie fajne, sprane, szare i nie mam takich jeansów, więc może coś pokombinuję. No i udało mi się znaleźć dwa t-shirty, tak jak wam mówiłam, właśnie takie bardziej vintage. I pokażę wam je trochę z bliska. Więc ten wygląda tak, on mi się mega spodobał przez to, że ma moje ulubione kolory na sobie, czyli niebieski i fiolet w połączeniu, więc tak on wygląda. A drugi jest taki właśnie też delikatnie sprany, szary i ma taką grafikę na sobie. Nie jest jakiś ultra duży, ale myślę, że będzie na mnie w sam raz. A ty? Aha, i jeszcze przepraszam, za t-shirty, za ten, za ten czarny sześć złotych.
Za ten trzy.
trzy.
Mm. Ja znalazłem y, ogromny t-shirt, naprawdę ogromny. Kosztował sześć złotych. Wygląda super, ma ten kolor taki miętowy i ta grafika, która też delikatnie z niego wychodzi, wygląda super i bardzo grubą ma, ma baterię, y, materiał.
Tylko jeszcze nie wiemy, do czego on będzie.
On na pewno jest do chodzenia.
Okej.
Ja kupiłem kolejne spodnie, w zasadzie bardzo podobne do wcześniejszych, tylko że te mają dwie zaszywki. Po obu stronach mają tu i tu zaszywkę, jako że zaszywki wyglądają bardzo ładnie, dużo lepiej się układa spodnie.
I Kacper je uwielbia i praktycznie w połowie spodni ma zaszywki.
No w większości spodni mają zaszywki, także te spodnie kupiłem. I kolejne spodnie
Ciekawe jakie!
też mają zaszywki.
<laughs> Tylko tym razem zielone!
Też mają... Tylko że zielone firmy Workwear też mają zaszywki.
I są ogromne.
No i są ogromne w pasie. I tak, te spodnie kosztowały mnie sześć złotych, a te spodnie kosztowały mnie osiem złotych.
Przymierzanko.
Wow! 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 Wow, wow.
Kiedy ktoś się jara za bardzo ciuchami. Mój t-shirt trochę
Dobra, wyjazd z tym t-shirtem, chodzi tutaj mistrzu. <laughs> Nie no, wygląda super.
jest po prostu fajnym t-shirtem takim vintage'owym. Ja lubię takie kolory, więc jest fajny.
Nie, on wygląda super. Moim zdaniem wygląda super, ale uwaga, ten t-shirt wygląda niesamowicie, naprawdę wygląda niesamowicie w tym kolorze, z tą grafiką, jest długi, więc mogę sobie puścić, albo zawsze mogę sobie delikatnie włożyć do spodnia i będzie wyglądał tak.
Ja się schowam. Możesz, możesz zrobić mój patent ze sznurówką.
Ze sznurówką. Już robiłem ten patent, także no, ale wygląda super, to był naprawdę.
Dobra, ja...
A, także no, powiem tak.
Jezus!
Dobra, drugi t-shirt wygląda tak, spoko, też właśnie fajny, że jest taki już y, sprany, ta grafika, mega fajny, podoba mi się jego kolor, właśnie nawet jakoś tak do spodni, jest git. No ale Kacper wygrał, Kacper, Kacper wygrał, okej? <laughs> Więc teraz pokażesz swoje spodnie.
No dobra, no więc kupiłem sobie te spodnie.
Totalny kozak, dziewczyny. Jak chłopak ubiera takie spodnie, to
No, powiem tak, zaszywki robią robotę tutaj. Tu nawet mam kieszeń, mogę sobie coś tu schować, you know. No, także tak. Fajne są, można ubrać do nich konwersy. Wyglądają super, mają zaszywki, super są. E, kolejne spodnie, no są w pasie na mnie trochę za duże, aczkolwiek nie sądzę, żebym je musiał skracać. No, zaszywki szerokie, tak swężę, fajne sztamy.
zwężać.
Także no. Więc przyszedł czas, żeby się pożegnać. Dzięki za to, że z nami spędziliście ten czas, za to, że z nami pozwiedzaliście te lumpy.
Mamy nadzieję, że nowa seria wam się podoba, bo ja, masz, ja jestem tak strasznie poderana tym całym pomysłem e, i tym, że będziemy jeździć po różnych miastach, na różne lumpy i je zwiedzać. I oczywiście dajcie nam znać w komentarzach, do jakich miast powinniśmy pojechać.
No.
E, no i co, ja się już nie mogę doczekać. A ty?
No ja też. Recenzowanie lumpów to jest najlepsze rzecz na świecie, naprawdę.
Świetnie się bawiłam. <laughs> Nie przedłużamy już więcej. Bardzo wam dziękujemy za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.
Elo.